Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak podłączyć taśmę cyfrową. Będziesz do tego potrzebować zasilacz, taśmę, cyfrówkę, sterownik, pilot. Po rozpakowaniu w zestawie ze sterownikiem końcówkę, pilot Milight C sześć, taśma cyfrowa R G B W N. Następnie do wyjścia z zasilacza podłączasz sterownik. Mamy podłączone. Następnie łączymy te końcówki razem ze sobą. Pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę, że od sterownika ma iść strzałka w tą stronę. Zawsze od sterownika. Tak wygląda prawidłowo podłączony sterownik. Następnie parujemy sterownik. Następnie parujemy sterownik. Włączamy zasilanie i klikamy trzy razy on na pilocie. Taśma sparowana z, ze sterownikiem. Przełączamy na R G B W, na niebieski kolor. Czkiem set. Mamy niebieski. Taśma już pracuje. Zmieniać kolory.